Siemka, tu Alimik. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak oglądać telewizję w internecie. Dla niektórych może się to okazać nieprzydatne, ale co tam. Zacznijmy od otworzenia naszej przeglądarki internetowej. Wpisując w w w kropka w l a c z kropka t v. Linku nie będę podawał w opisie, ponieważ no tyle napisać to sobie napiszecie, nie? A więc tak, wyświetla nam się taka strona. W tej chwili aktualne zużycie serwerów to sto procent. Więc oglądać będzie masakra. Aby oglądać tutaj kanały, trzeba się zarejestrować. Konto jest darmowe. I tak, tu piszemy username, no wiecie, nazwa użytkownika, e-mail, hasło, znowu hasło i zakładamy konto. Potem jest to tam z e-mailem, wiecie, potwierdzanie konta, ogarniacie, no nie? Teraz tak, ja się zaloguję na swoje konto. Aha, przyzwyczajony do starej wersji. No, zgadłem hasło, super. Teraz tak, tu mamy jakiś taki profil. No i tu, o, ustawienia playera. Coś nowego. Możesz ty, jak niedawno tu nie było. Nie, ale to będzie coś z e, oglądaniem filmów. Ja to cofnę. Aby, aby przejrzeć kanały, no tutaj klikamy telewizja online. I tutaj mamy różnego typu kanały. No, takie jak T V N, Polsat, T V P jeden, T V P dwa. Ogarniacie, no nie? Tam, gdzie pisze online, tam jest online. Wiecie, o co chodzi, że działa. Mini, mini dodali. Ale bajer. <laughs> Dobra, przechodzimy do konkretu. Ja przykładowo kliknę Kanal Plus Sport. Można to oglądnąć na tele, na, również na telefonie z systemem iOS. No, gdyby nie to, że tak dziwnie to nagrywam, ja pokażę wam jak, ale jakoś tak dziwnie, to o, nie wyświetlił, nie tegował mi się dźwięk. Przy dzisiejszym zużyciu serwerów, czyli niedziela, szósta wieczór, jest masakra z oglądaniem. No, oczywiście możemy to sobie zatrzymać, powiększyć, ściszyć, czy co tam chcemy. Lecz oczywiście, jeżeli zatrzymamy, to potem nam to się wróci do momentu, który jest normalnie w telewizji, nie oczywiście jak zaczęliśmy. No i jak na tą stronę to by było na tyle.
Pokażę wam jeszcze inną stronę. Mianowicie będzie to no, meczyki kropka p l. Jest to głównie strona zrobiona na mecze, nie? Wiecie, o co chodzi. Mecze, ale nie tylko mecze tu lecą, lecz Grand Prix, wiecie, o co chodzi, nie? No i na przykład jest piłka nożna, siatkówka, ręczna, halowa, wiecie. Ogarniacie, no nie? Przegrali trzy trzy. Chamstwo. A wygrywali dwa zero po pierwszej połowie. Też można mieć konto. No i tak, tu mamy transmisję. Aby ją oglądnąć. O, albo nie, nie, nie. Olympiakosa wam pokażę jak coś. I tu mamy transmisję. Tu jest jedna angielska i trzy polskie. No i tu mamy nazwy tych, tych i tu mamy ilość przesyłu, czy coś takiego, nie? Klikamy oglądaj. Wyświetla nam się nowa karta. No i teraz mamy tutaj, no to wszystko to jest jakby ta jedna telewizja, tylko że na kilku jakby stronach, żeby nam się mniej lagowało. Zawsze, praktycznie zawsze tutaj się reklama wyświetla, ona się za, w tym wypadku trzynaście dwanaście sekund zmniejszy. No wiecie, będzie możliwość jej skasowania. Oto nam leczy meczyk. No i jest git. Zapraszam do komentowania, subskrybowania. Ale wiecie co? Jeszcze pokażę wam coś jeszcze. O. Y, tutaj mamy różne jeszcze inne transmisje meczy. Tu mamy jakieś nieciekawsze transmisje. O, tu mamy typera, kto wygra. Nie wiem, czy to tylko trzeba mieć konto. No i w sumie to na tej stronie są głównie... O, ta strona jest głównie zrobiona dla meczy, ponieważ to jest główne, co tutaj puszczają. No, Grand Prix też obejrzysz na przykład, ale będzie, no, będzie trudniej znaleźć od piłki nożnej czy siatkówki. Ty, nawet tu koszykówka jest, nie wiedziałem. Orlando Magic. Z tego co wiem, tam kiedyś grał Gortat. O, szpanuje. Tak wiem. Jeszcze sprawdzę moment. To będzie momencik, więc chyba wam to nie przeszkodzi. Kiedyś znalazłem na meczykach właśnie, świetliło mi się na Młodzian T V, ale to by było na tyle. No więc żegnam was.